Srebrne monety PRL-u w dalszym ciągu w zestawach 30-50 zł za sztukę. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam ceny monet srebrnych PRL-u w zestawach. Jedziemy. Pierwszy zestaw najtańszy, jedna moneta była z Janem Pawłem, dwie mapki, jeden faszyzm, 91 zł, co wychodzi 22 zł za sztukę. To chyba najtańszy zestaw z miesiąca grudnia. Następny zestaw to 13 monet, dwa razy faszyzm, raz olimpiada, papież i 9 mapek, 385, czyli 29 zł za sztukę. Dwie monety, faszyzm i mapka, 61 za komplet, czyli 30 zł 81 groszy za sztukę. 10 monet z Janem Pawłem II za 385 zł, czyli 38 za sztukę na licytacji. 10 olimpiad i 4 faszyzmy, 14 monet za 455 zł, 32 zł za sztukę wychodzi. Trzech papieży sprzedane za 98 zł, 32,97 za sztukę. Dwie monety z Józefem Piłsudskim sprzedane za 127 zł 63,50 groszy za sztukę. I dwie monety Jan Paweł II 128 zł za dwie monety, 64 zł za sztukę. I tak jak widzieliście, średnio za dwusetkę i papieża małego wychodzi 30 zł, a za Piłsudskiego i dużego papieża średnio 60 zł. I teraz szybko kursy średnie walut na 16 grudnia. Kursy złota i srebra. Mamy teraz notowanie grudzień 2021. I pod ostatnim odcinkiem mówiłem o inwestycji w srebro i w dalszym ciągu to podtrzymuję. Tanie srebro PRL-u. Mówię tutaj o kwocie 30 zł, a nie 30 tysięcy czy 300 tysięcy, bo ktoś napisze, że to są złe inwestycje. Słuchajcie, w tym momencie za 30 zł w sklepie, no to trzeba się postarać, żeby coś kupić w ogóle. Także 30 zł można spokojnie wydać, zamiast iść do sklepu i wydać na jakieś pierdołki, to lepiej sobie kupować co jakiś czas monetkę, chociażby olimpiadę 200 zł, średnio 30 zł, tak jak powiedziałem. Póki co trzymajcie się i do następnego, hej!